Śledź ze śliwkami z octu, śledź po fińsku z groszkiem oraz w pomidorach z rodzynkami to propozycje dla tych, którzy szukają nowych przepisów na śledzie. Podajemy sprawdzone przepisy na niepopularne dania ze śledzi. Zobacz także śledzie smażone, śledzie po fińsku. Składniki: 8 solonych, dorodnych filetów śledziowych, matiasów, 1/2 szklanki mleka, 1 szklanka ubitej śmietanki, 1 nieduża cebula, 1 mała puszka zielonego groszku, 1 łyżka ostrej musztardy, 2 łyżeczki curry, 1 łyżeczka soku z cytryny, 1 1/2 łyżeczki cukru pudru, 2 łyżki posiekanej natki pietruszki. Przygotowanie krok po kroku. Umyte śledzie wymoczyć. Jak moczyć śledzie? Sprawdź tutaj. Wyjąć rybę, osuszyć i pokroić w dzwonka. Przygotować sos, śmietanę wymieszać z cukrem pudrem, musztardą, drobno posiekaną cebulą, curry, sokiem z cytryny i natką. Półmisek wyłożyć groszkiem, na groszku ułożyć śledzie, polać sosem, przykryć folią i schłodzić. Przed podaniem udekorować gałązkami pietruszki. Zobacz także śledzie w pieczonej papryce, śledzie ze śliwkami marynowanymi. Składniki: 6 filetów, matiasów, słoik śliwek w occie, najlepiej, bez przypraw korzennych, 2 cebule, majonez, musztarda, ewentualnie odrobina pieprzu lub cukru. Przygotowanie krok po kroku. Śledzie namoczyć na 1 do 2 godziny. Jak moczyć śledzie? Sprawdź tutaj. Śliwki trzeba odcedzić, ale ocet z nich zachować. W tym occie namoczyć śledzie, najlepiej na noc. Śliwki pociąć w paseczki, śledzie pokroić w nieduże kawałki, takie na jeden kęs, cebulę pokroić w półplasterki. Przygotować sos z majonezu z łyżeczką musztardy i zalać nim śledzie ze śliwkami i cebulką. Zobacz także śledzie korzenne z owocami, śledzie w pomidorach z rodzynkami. Składniki: 1 kg śledzi matiasów, 4 cebule, 150 g koncentratu pomidorowego, łyżka łagodnego keczupu, sos Worcester, 100 g rodzynek, szklanka oleju, sok z cytryny, sól. Przygotowanie krok po kroku. Matiasy opłukać i wymoczyć. Jak moczyć śledzie? Sprawdź tutaj. W tym czasie, gdy śledzie się będą moczyły, rodzynki zalać gorącą wodą i pozostawić je w niej na pół godziny, osączyć i odstawić. Cebulę obrać, umyć i drobno posiekać, a następnie zeszklić. Dodać do niej koncentrat i keczup i smażyć wszystko razem przez chwilę. Doprawić do smaku sokiem z cytryny, sosem Worcester i cukrem. Do pomidorowo-cebulowego sosu dodać rodzynki.
Całość doprowadzić do wrzenia, a następnie ostudzić. Śledzie układać w słoiku na zmianę z sosem. Odstawić na 24 godziny do lodówki, by całość się przegryzła i nabrała słodko-kwaśnego smaku. Zobacz także śledź po japońsku.